Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapięgu za 35. Dziś mamy ekstra linię, starożytny skarb z numerem 12, lawendowe 9, srebro i złoto i I Love Neon Cash. Zdraping za 35. Zapraszam na odcinek. Numer 8. 1, 19, 13 i 30. 28, plik 14, 25 i 21. Plik 18, 3, 24 i 12. Pod pierwszym plikiem wpada dyszka, a pod drugim plikiem wpada druga dyszka. Także pięknie się zaczyna. I kontrolne 3 razy L. Srebro i złoto. Numer 22. 29, 27, 26 i 18. 31, 16, 1, 13, 17. 25, 28, 11, 30, 19. I tu kontrolne różne. Lawendowe 9, numer 24. 2, 5, 6, 6, 3, 5, 8, 8, 3 i na końcu dwójeczka, także tutaj kontrolne różne. Starożytny skarb, numer 12, piramida, harfa, papirus i Kleopatra, ibis, skrzynia, Kleo i Sfinks, Kleo, papirus, ibis, ibis i palma, hełm, mumia, sfinks, faraon, Dzban, wielbłąd, faraon, winogrono, słońce, dzban, wielbłąd, dzban i winogrono, słońce, statek, piramida i mumia. I tutaj kontrolne różne. Extra linie z numerem 13. Moneta, ptak, cytryna, leżak. Balony, gwiazda, krab i korona. Słoń, parasol, diament, kwiat. Tęcza, serce, rolki, klapki.
Popcorn, klucz, podkowa, łódź. Księżyc, rower, słońce, motyl. Dzwon i sakwa. I tutaj kontrolne różne. Podsumowując dzisiejszy zdrapięk, jedyna wygrana, jaka wpadła, to były dwie dyszki w Neon Cash. I love Neon Cash, także tutaj ponad połowa wpadła. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki i dzięki za komentarze i łapki w górę. Miłego dnia, na razie, cześć.